Sportu i Turystyki, aby tutaj razem byli z nami, bo jest to także to miejsce, które po raz pierwszy było miejscem naszego grania. Bardzo Wam dziękuję za to, że zechcieliście do nas przyjść, że jesteście dzisiaj razem z nami. Przez cały czas podajemy te sumy wirtualne. Kiedy schodziłem ze studia, ponad dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych. Gdyby tylko to stanęło na tym, już byśmy mogli bardzo pomóc wszystkim oddziałom pulmonologicznym. Ale ważniejsze jest to, moi drodzy, że po ośmiu latach znowu gramy ze służbami mundurowymi. Znowu jest także z nami telewizja publiczna, że wraca normalność, której błagam, błagam, nie oddajcie nikomu. Niech ona będzie naszą normalnością, taką jaką jest normalnością Warszawy, jaką jest każdego miasta, miasteczka, każdej wsi w Polsce, gdzie jesteśmy ze sobą. Jesteśmy na całym świecie. Gramy nawet na obu biegunach, północnym i południowym. Gramy pod Rybnikiem, gramy na wszystkich kontynentach. I to jest taki moment, kiedy mówimy o sobie dobrze, kiedy się uśmiechamy, kiedy tworzymy Polskę, która jest dla nas wszystkich, do przytulenia, do radości, do mówienia o niej jak najpiękniejszymi słowami. I to jest dzisiaj trwające od samego rana. I pamiętajcie, żeby to się nie skończyło jutro, nie skończyło się za tydzień, żeby to w nas było przez cały rok, do następnego finału. Po drodze mamy najpiękniejszy festiwal świata, gdzie także będziemy was zapraszali. A więc, moi drodzy, witam jeszcze raz serdecznie naszych gości. Pan prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, pani Kasia Kieli, czyli prezes T V N-u, pan Sławomir Mika, gospodarz tego terenu. A teraz my wszyscy razem. dziesięć, dziewięć,
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Światełko do nieba! Artyści, proszę tutaj bliżej! Światełko do nieba! Czyli, moi drodzy, Kwiat Jabłoni oraz goście, Piotr Dziki Hancewicz, kompozytor całego przedsięwzięcia i wy, szanowna publiczności, wielkie brawa! Światełko do nieba niech pozostanie w waszych sercach, pamiętajcie o tym. Tak się bawi!
Stolica!
Tak się bawi, tak się bawi!
Stolica!
Tak się bawi, tak się bawi!
Stolica!
Bardzo wam dziękujemy, ale artyści jeszcze zostają z wami, bo teraz zaczyna się jeszcze kolejny koncert, kolejne muzykowanie, kolejne bycie razem z wami. Jutro poniedziałek, mam nadzieję, że nie będzie żadnych klasówek w szkole, zresztą podobno zabronione. W związku z tym jeszcze raz brawa! I przed wami Enej! Dziękuję bardzo, ale się działo. Idę do studia, wybawcie się dobrze. Naprawdę było wspaniale. Dziękuję za każde światełko nieba do nieba w każdym krańcu naszego kraju. Oj, się dzieje.
Co? No.